Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na miesiąc grudzień dla urodzonych w znaku Barana. Energia grudnia dla Ciebie. Diabeł. Miłość, związki, uczucia, partnerstwo, kapłanka i praca, sprawy zawodowe, finansowe, sprawiedliwość. Dosyć mocny ten miesiąc, dosyć mocny grudzień, bo wyszły same arkana wielkie. Także będzie bardzo ważny dla Ciebie ten miesiąc, drogi Baranie. Karta diabła mówi o tym, że może być wszystkiego za dużo. Za dużo pracy, za dużo na siebie weźmiesz, nie wiem, za dużo ćwiczeń, za dużo kawy, za dużo używek. Tu jest też za duża obsesja na czyimś punkcie albo na jakimś punkcie. Tu jest uwiązanie się do jakiejś idei, upór taki na złość babci odmrożę sobie uszy. Tu jest takie, taka e, dosyć może nie, znaczy cięż, to jest ciężka energia, tak? Ale to nie jest ciężka, jeśli chodzi y, na przykład porównując z kartą Księżyca, tam to jest w ogóle y, taka przygnębiająca. Tu natomiast y, y, bardzo często możecie sobie nawet nie zdawać sprawy z tego, że robicie coś obsesyjnie, robicie coś y, ponad siebie, ponad wszystko. I tu jest też w tej karcie jest taki despotyzm, w tej karcie jest y, takie postanowienie, że tak ma być, jak ja chcę. I tak jak mówię, zazdrość też i obsesja. Obsesja na, albo będziesz obsesyjny na, obsesyjna na punkcie kogoś, albo ktoś będzie miał obsesję na punkcie ciebie. I to jest, to jest też niedobre, bo tu wchodzi, tak jak mówię, wchodzą te y, niższe energie, niższe, niższe y, zachowania, typu właśnie zazdrość, jakieś takie y, doszukiwanie się, podglądanie, y, na siłę coś robienie, wbrew tej osobie i wbrew sobie. Bo wiecie, no zdarzyło się, że ktoś kogoś podglądał przez okno w pracy. Nie przyszedł, nie powiedział, nie, nie powiedziała cześć, jestem przejazdem, wpadłam, wpadłem. Tylko stanął pod oknem i podglądał, co dana osoba robi, z kim, z kim rozmawia, jak się zachowuje. No to jest taka właśnie obsesja. Ale tu jest też właśnie, tak jak powiedziałam, za dużo, możecie wziąć na przykład, nie wiem, za dużo słodyczy, za dużo jedzenia, za dużo ćwiczeń, bo to też w jakiś sposób są rzeczy, które Was mogą zniszczyć. Proszę bardzo, tu jest karta, która głupca, głupiec siedzi sobie w klatce, ta klatka jest otwarta. Jest szansa, żebyście się mogli od tego uwolnić, gdy będziecie chcieli. Jest ciężka praca, ale nie jest rzecz nie niemożliwa. Jeżeli chodzi o właśnie Miłość, uczucia, związki. Jest to karta, która mówi, kapłanka jest raczej przyjaźnią, sympatią, szacunkiem i miłością taką, jakby to powiedzieć, jednostronną, miłością ukrytą. Taką, i tu właśnie może być jednocześnie z diabłem, łącząc, to może być obsesja. To właśnie to jest takie podglądanie, obserwowanie, a, a nie zagadanie, nie pokazanie się. Tutaj możecie być właśnie przez kogoś obserwowani, bo kapłanka również obserwuje, podgląda. No tutaj właśnie z tym diabłem to jest taka właśnie niestety obsesja, która, która może się przerodzić w bardzo niemiły stan, bo, bo wiecie, możecie się potem od-, oglądać za siebie w oczekiwaniu na coś złego, tak? To znaczy nic złego się nie powinno stać, czyli ta osoba, która będzie miała nad wami jakby na, na obsesję na waszym punkcie, jakby nie posunie się do czegoś strasznego, ale może wyrażać to słownie, tak? Więc to też nie jest fajne. Na szczęście kapłanka mówi raczej o obserwacji z dala. To nie będzie osoba, z którą jesteście w związku i która się będzie, ona się będzie bała zbliżyć do was fizycznie. I, i to też jest, to też jest o tyle dobre, że, że jeżeli sobie, no to jest też miłość platoniczna, czyli ktoś, no obsesja z, z diabłem, tak? Coś się w waszym, po prostu będzie się podkochiwał w was e, i będzie sobie wyobrażał, jak to z wami by było cudownie i wspaniale. I no ale to niestety no, nic na siłę. W każdym razie tu musicie bardzo uważać na swoje otoczenie, na osoby w waszym otoczeniu. Jeżeli to by was dotyczyło, czyli to wy byście byli tą obsesyjną osobą, no to, to też nie jest fajne. Natomiast w sprawach zawodowych sprawiedliwość mówi o y, sprawach urzędowych, finansowych, podpisaniu umów, zdanych egzaminach, e, takich bardzo ważnych prawniczych sprawach, czyli wszelkiego rodzaju sprawy sądowe, wszystko pójdzie po waszej myśli. Karta ta właśnie mówi o pod-, dobrych umowach, podpisaniu umowy, czy to, czy to nie wiem, kupna sprzedaży, czy to, y, nie wiem, bankowych. Y, u-, w każdym razie bardzo urzędowy i formalny czas w pracy z dosyć dobrymi finansami, ale to wszystko będzie legalnie. I też właśnie musicie uważać, żeby nie ulec pokusie i zrobić czegoś nielegalnego, dlatego że w grudniu Wam wyjdzie to wszystko. To, co może zachachmęcicie, yy, gdzieś coś w pracy, to może to się wszystko ujawnić, bo karta Sprawiedliwość mówi, jeżeli żyjesz, żyjesz, pracujesz zgodnie z prawem, to wszystko będzie dla Ciebie dobre. Jeżeli jednak mimo wszystko coś ulegniesz pokusie i coś pójdzie nielegalnego, to to wyjdzie i po-, zostaniesz osądzony sprawiedliwie. Ta karta mówi, zostaniesz w pracy osądzony sprawiedliwie, czyli może być tak, że jeżeli będą jakieś nagrody e, roczne, to też zostaną przydzielone dla Ciebie według sprawiedliwego podziału. Uważaj, naprawdę uważaj na, e, w, drogi baranie, w grudniu na te wszystkie pokusy, bo, bo jeżeli nie w grudniu, to w styczniu mogą wyjść z tego no, niemiłe i nieprzyjemne rzeczy. Staraj się odpuścić wszelkiego rodzaju nałogi, uwolnić się od tego, co Cię obciąża, bo masz na to szansę. Do czego jesteś przykuty, o tak bym powiedziała. To jesteś w stanie odpu- jesteś w stanie się uwolnić, tylko musisz chcieć to zrobić. Wszystkiego dobrego.